Dzień dobry, dzień dobry. Witam na niedzielnym filmiku. Filmik jak to niedzielny będzie bardzo spoczynkowy. Eee, wczoraj zwiedziliśmy największą chyba na naszej serii filmowej ilość sal i tak naprawdę kończą nam się miejsca do zwiedzania. Także te filmy będą bardziej takie już z wypowiedziami i tego typu. Siedzę sobie tutaj w tym miejscu, gdzie jest widok z okna, zresztą bardzo fajny. Obecnie słońce trochę świeci prosto w okno, a ten mój sprzęt filmowy niestety nie posiada możliwości zbliżania, także nie pokażę wam tego widoku, mm, który jest tak, no z piętnaście kilometrów to jest spokojnie, z piętnaście kilometrów widać, jest widok bardzo fajny, bardzo fajnie się przy nim wypoczywa. E, I siedzę tutaj sobie, niedługo sobie tutaj sprowadzę herbatkę, która się właśnie przygotowuje. Posiedzę sobie troszeczkę, odpocznę. A po czym planuję oglądać filmy, bo trwa festiwal Nowe Horyzonty, z którego jakieś codziennie sobie oglądam film. Wczoraj oglądałem fantastyczną rzecz. No i cóż, niedziela, niedziela, słoneczna i bardzo fajna. Życzę przyjemnego spaceru niedzielnego w pięknym słońcu i do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Pa, pa!